Witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku ryb w horoskopie na wrzesień 2021 roku. Jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale, to serdecznie zachęcam Cię do subskrypcji mojego kanału, abyś była ze wszystkim na bieżąco oraz abyś nie przegapiła, nie przegapił horoskopów na następne miesiące. Pamiętajcie, moi drodzy, że horoskop, który dla Was przedstawię, jest horoskopem ogólnym i nie wszystko z każdym będzie musiało rezonować. Jeżeli ktoś z Was potrzebuje porady indywidualnej, to zapraszam do kontaktu. Mail kontaktowy do mnie znajdziecie w opisie tego filmu. Dobrze, moje drogie ryby, myślę, że możemy zaczynać. Dzisiejszy horoskop jest horoskopem ogólnym, bez podziału na poszczególne sfery życia. Po prostu to, co mi karty pokażą, ja postaram Wam się przekazać. Także zobaczmy ryby i wrzesień 2021 roku. Popatrzmy, moje drogie ryby, cóż dla Was. Ryby i wrzesień. Ryby i wrzesień 2021. Patrzymy. Ryby. Ryby i wrzesień. Cóż dla zodiakalnych ryb? No dobrze, moi drodzy. Myślę, że możemy zaczynać nasz horoskop. Przede wszystkim tak. Pokazuje mi się tutaj dla Was zadowolenie i szczęście, jeżeli chodzi o rodzinę, a szczególnie o finanse rodzinne. Mam wrażenie, że jakiś mężczyzna z waszej rodziny w miesiącu wrześniu będzie was po prostu wspierał finansowo. Mam tutaj pokazane wsparcie finansowe bądź też wsparcie materialne od mężczyzny z rodziny i zodiakalne ryby powinny być z tego powodu bardzo zadowolone. Również mam tutaj taką informację, że to życie rodzinne powinno się u Was poprawić na zasadzie tego, że jeżeli do tej pory relacje z jakimiś członkami Waszej rodziny nie były najlepsze, to ja mam tutaj ewidentnie pokazane to, że w tym miesiącu te relacje po prostu się poprawią.
Kolejna informacja dla zodiakalnych ryb jest taka, że po burzy wyjdzie w waszym życiu słońce, jeżeli chodzi o sprawy administracyjno-sądowniczo-urzędowe. Ja mam pokazane, że co u niektórych ryb w ostatnim czasie zadziały się jakieś złe sytuacje, jeżeli chodzi o sprawy oficjalne, takie jak sąd, administracja czy urząd. Mam pokazane, że w tym miesiącu oliwa sprawiedliwa zawsze na wierzch wypływa i odnosicie sukces. Także jeżeli do tej pory mieliście jakieś problemy związane właśnie z tą sferą oficjalną, to ja mam tutaj pokazaną w kartach ewidentną, dużą i zadowalającą dla zodiakalnych ryb po prostu poprawę. Kolejna informacja, moje drogie ryby, jest taka, abyście uważały, co podpisujecie w miesiącu wrześniu. Ja mam tutaj pokazane, że jakaś umowa, jakiś papier może być dla Was niekorzystny, dlatego Wy wcześniej dokładnie wszystko przeczytajcie lub poradźcie się osoby, która się zna na takich sprawach oficjalnych, dlatego że osoby spod znaku ryb, które będą musiały w tym miesiącu podpisywać jakieś umowy, mam tutaj pokazane to, że te umowy po prostu są dla Was niekorzystne i wiążą Wam ręce, uniemożliwiają Wam zrobienie czegoś, także no uważajcie po prostu. Kolejna informacja jest taka, że jeżeli chcecie się w miesiącu wrześniu na coś zaszczepić lub też podjąć się jakiegoś zabiegu chirurgicznego, tak, gdzie udział biorą ostre narzędzia typu skalpel, no to uważajcie, miesiąc wrzesień nie jest dla Was korzystnym miesiącem na tego typu sprawy. Mam pokazane, że może to przynieść więcej szkód niż pożytku, także jeżeli chcecie ingerować w swoje ciało jakimiś ostrymi narzędziami, to może lepiej jeszcze nie we wrześniu. Kolejna informacja dla moich zodiakalnych ryb jest taka, że będziecie tutaj <laughs> miały do podjęcia jakąś ciężką decyzję odnośnie edukacji waszego dziecka. To mówię do osób, które posiadają dzieci, bądź też wnuki, które traktujecie, jakby były waszymi dziećmi, no nieważne. Tak czy inaczej, ja mam pokazaną tutaj we wrześniu ciężką decyzję do podjęcia odnośnie edukacji dziecka. Mam takie wrażenie, że będzie tutaj różnica zdań pomiędzy dzieckiem a matką, tak? Na zasadzie tego, że dziecko chce iść do takiej szkoły, czy chce się tak szkolić, chce iść taką ścieżką swojego życia, natomiast tutaj matka ryba jest pokazana jako osoba odradzająca, przez co między tobą a twoim dzieckiem mogą być jakieś konflikty w miesiącu wrześniu. I te konflikty będą właśnie dotyczyły szeroko pojętego szkolnictwa i edukacji. Cóż dla naszych zodiakalnych ryb jeszcze tutaj mamy? O, proszę, fantastycznie. Poprawa zdrowia, wzmocnienie organizmu. Pomalutku, powolutku wychodzicie z jakiejś choroby. Pomalutku, powolutku nabieracie jakiejś odporności. Ja mam tutaj pokazanego coś takiego na zasadzie, że wy stajecie się silniejsze pod względem zdrowia fizycznego. Być może do tej pory nie czułyście się najlepiej. Wasze samopoczucie po prostu nie było najlepsze. To ja mam tutaj pokazaną zmianę, że wy tak jakby będziecie w tym miesiącu no najzwyczajniej w świecie po prostu silniejsze. Także poprawa stanu zdrowia, regeneracja i nabranie większej ilości sił. Również tarot tutaj radzi Wam to, abyście zadbały o suplementację Waszego organizmu. Być może Wam czegoś po prostu brakuje, jakichś makro lub mikro elementów w Waszym organizmie, ale też tutaj przygotujcie się na jesień we wrześniu, na zasadzie tego, że może jedzcie czosnek, zażywajcie witaminę C, aby uodpornić swój organizm na nadchodzącą jesień i zimę, gdyż jeżeli to zrobicie we wrześniu, to później nie będziecie chorowali, nie będziecie mieli przeziębień, a nawet jeżeli będziecie miały, to będą one w mniejszym stopniu, będą one łagodniejsze i szybciej będziecie z tychże dolegliwości, moje drogie ryby, wychodziły. No i czas troszkę tutaj też na pracę, bo i praca mi się tutaj dla Was pokazuje. Finanse, tak jak mówię, finanse będzie dobre. Finanse będą dobre dla naszych rybek, ale dlatego, że będziecie miały wsparcie kogoś z rodziny, prawdopodobnie jakiegoś mężczyzny. Ale jeżeli chodzi o pracę, to ja mam pokazane tutaj przeciążenie. No ryby będą miały bardzo dużo obowiązków, ryby będą bardzo zmęczone swoją pracą. Mam pokazane tutaj nadmiar obowiązków i długie czekanie na efekty swojej pracy. Także moje drogie ryby, no musicie uzbroić się w cierpliwość. Nic tutaj nie przychodzi dla Was łatwo, szybko i przyjemnie. Będziecie musiały się w tym miesiącu dużo napracować, ale też będziecie musiały dość długo, stety lub niestety, czekać na efekty swojej pracy. Mam też takie wrażenie, że jeżeli jesteście osobami pracującymi, to w tym miesiącu ktoś może zwalić na was swoje obowiązki. To mi się tutaj pokazuje. Na zasadzie tego, że wy macie w swojej pracy do zrobienia to i tamto, a tutaj nagle jakaś osoba trzecia każe wam robić część na przykład swoich obowiązków. Po prostu ryby pokazują się przepracowane, przez co będziecie miały pod koniec września odczuwalne dość silne bóle pleców, bóle kręgosłupa.
I to mi się tutaj pokazuje. Tak czy inaczej, zdrowie dla ryb będzie dobre, zdrowie będzie poprawiające się, tylko proszę zwrócić uwagę na ten kręgosłup, gdyż to mi się tutaj pokazuje. Ślicznie dziękuję za obejrzenie tego horoskopu, moi drodzy. Jeżeli on się Wam podobał, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Jeżeli ktoś z Was potrzebuje porady indywidualnej, to zapraszam do kontaktu. Ja tymczasem życzę Wam udanego miesiąca i wszystkiego dobrego. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa.